Halo? Halo, tata, ja zajechałam tam, gdzie te opony wymieniałam. Chciałam się umówić, e, kiedy mogę przyjechać, ale powiedzieli, że mają teraz jakieś powietrze premium i że jak za, napompują mi tym koła, to nie muszę wymieniać. No i mi napompowali za 200 zł. Że co? No, że jak napompuję opony powietrzem, premium, jakieś tam mają, to nie muszę wymieniać na zimowe i napompowałam. Słyszysz co ty mówisz w ogóle? Czy, czy ty nie słyszysz, co ty mówisz? dzieciaku? No co? To ty yy, uważasz, że co ty będziesz jeździła letnimi opolami w zimę? No ale na tym powietrzu premium. Ale co ma powietrze, kurwa, do, do, do opon. No nie to było no tak mi premium... w tej warsztacie powiedzieli. Ty Marcela, ty, ty masz coś kurwa, jesteś, ty jesteś pani inżynier? Czy kto ty jesteś jakaś, kurwa? Ty myślisz to ty, ty w ogóle mówisz, to ty, ty... Ty w ogóle wiesz co ty gadasz? No dobra, to wracam tam. Za dwie stówy napompował ci powietrza dokół? No ale premium. Ale co to znaczy premium? Kurwa. Może ci nawet helem kurwa nadmuchać te powietrze, a opony musisz mieć zimowe. Co on jakiś Nie ten ktoś, kto to kurwa jest. No tam ci zawsze wymieniam opony. Co ty mówisz? Gadasz do mnie? Czy ty nie mówisz? Nie dzwoń do mnie nawet z takimi rzeczami, bo, bo i jak ty tak składałaś te CV do pracy, to ja się nie dziwię, że jeszcze do ciebie kurwa nikt nie zadzwoni. Dobra, na razie, ja już nie mogę kurwa, słuchać.